Już ja Szymon. Dzisiaj mamy odcinek z Minecrafta. W ta właśnie nasz pierwszy odcinek mamy teraz YouTube, mamy tutaj mój film, dzięki. Boże, mam nadzieję, że ten film z Minecrafta lepiej wyjdzie niż ten film, dzięki. No to co, no to można nagrywać. No to no, zostawcie pod ten film trzy łapki w górę. Re, no i mam nadzieję, no i dobijamy dziesięć subskrypcji, mamy na razie sześć, więc nie, więc nie dużo nam brakuje do dziesięciu, co nie? Mam nadzieję, że ma rację, no i właśnie teraz e, robimy jakiś nowy świat, co? E, to nie jest mi niepotrzebne, tak usuniemy. No i co, no i robimy nowy świat. Robimy nowy świat, wszystko takie same, ale jak to? Ale ja nie dam rady grać bez zachowa ekwipunek i pokaz współrzędnych, nie, to dla mnie tak pomaga, że to system rozwala po prostu. Nie no, ale to co wy zrobiliście na film, no jak to na, e, co ja robię? E, to co wy zrobiliście na filmie Among Us, no to, no to to jest po prostu niemo, niemożliwe. Tak. Po prostu niemożliwe. To jest magic. Jak można było zdobyć tyle wyświetleń? Nie wiem. Dobra, to co? Ja walę, Enderman! Ach, kurde. Co to? Hop, hop, hop. Czemu się tepa? O Boże, ale dużo zwierząt! Ale dużo zwierząt! Więcej, więcej zwierząt. Tak jest więcej zwierząt, to jest więcej zwierząt. Dobra, ja będę czegoś takiego mówił. Okej. Dobra, lejem. Pach, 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 pach. Dobra, co to? Trzeba ściąć pierwsze drewienko, pierwsze drewienko. Już mamy takie dobre kordy, widzicie te kordy? Tak, widzicie, ej, no dobrze. No to na parę to już nic. No to jak to, to, no to co, to życie na sawannie. Mamy spokojne życie na sawannie, gdzie możemy po prostu siedzieć, no i się opalić. Dobra, i to, tak, trzy łapki w górę pod tym filmem. Mam nadzieję, że zgromadzimy jak najwięcej wyświetleń do końca w tych wakacji. Wakacji. Mam nadzieję, że dobijemy te dziesięć subów. Jest dzisiaj pierwszego właśnie sierpnia, no i też tam drugiego, no i co, no i dzisiaj dobijamy dziesięć subów.
Znaczy nie dzisiaj, tylko do końca tej wakacji mamy tak e, dwadzieścia parę dni, nie wiem jak to obliczyć, no. E, dwa, chyba tam trzydzieści równo, nie wiem, dwadzieścia dziewięć, nie wiem. Jestem słaby z matmy. Jak coś widziałem, no to jak to? Nie, one widzę, yy, wiecie dlaczego miałem takie słabe warunki? No nie jestem jeszcze pełnoletni, mam, yy, mam właśnie dziewięć lat, skończę w październiku i idę właśnie do trzeciej klasy. No to nie za bardzo. Słabo, no i właśnie dobijcie tysiąc subów, bo mam nadzieję, że dobijemy, no wtedy pokażę twarz. Okej. Okay. Więc właśnie tak będzie, na razie mamy sześć, no to nie no, dobry wynik na pierwszy dzień nagrywania. Dobry wynik na pierwszy dzień nagrywania. Bo jak chcecie więcej shortsów, no to napiszcie w komentarzach. Ale jaką chcecie grę, mm, tak za tydzień, no to napiszcie też w komentarzach. Nie no, za jaki tydzień, no, no kiedy chcecie, no. Gry mogą być kiedy chcecie. Piszecie, jak, na jaką datę mam zrobić grę, no to dobrze. Dobrze, to zrobię właśnie. Wczoraj właśnie wrzuciłem trzy filmy na dzień, no właśnie na dzień, no to mogę też tak wrzucać dużo filmów. Jak chcecie, no to... Jak chcecie, no to idziemy do cave'a. Nie, może na razie wezmę ten tylko yy, węgiel. Napisz, yy, napiszcie w komentarzach, czy mam w kolejnym odcinku chodzić do tego cave'a. No to wejdę, no co mam zrobić, no to wejdę. Jak widzowie piszą, że mam wejść do cave'a, no to wejdę. Powiedz, że... Właśnie dlatego raj zachowaj ekwipunek. Mamy szybsze wyjście, wyjście, ale jesteśmy w dupie, no bo... E, nie, no bo... A, no dobra. Jest tutaj blisko ten cave, myślałam, że jest daleko. A jest jednak tutaj. Nie, to nie to! Jasny gwint, no mówiłem, że jesteśmy Boże, no, no to... No tak, no ten, no blisko całkiem. Mogło być bliżej, mogło być dalej, no są dwie opcje, bliżej, dalej, bliżej. No to co, to kupiemy. Tutaj jest dużo węgla. Drewnianym kilofem będę tylko pół dwie godziny. Moja opinia, drewnianym kilofem będę tylko pół dwie godziny. Moja opinia, jak my się mamy tutaj do jasnej cholery wydostać? Chyba kopać się, no co mamy? Co mamy zrobić? No dirt, jesteśmy w raju. Jesteśmy w raju. Tylko mamy dirt, świeże powietrze, świeży, świeży dirt. Trzeba. My dostaliśmy, ale może byśmy tutaj taki dom zamontowali. No i byśmy jeszcze zrobili jakieś okna, Boże, to by było takie epickie. Czemu ja zrobiłem siekierę? Nie wiem. Czemu ja zrobiłem kilo? Wiem. Hmm?
Spodziewajcie się tego. Na pewno, na pewno. To jak zapadnie gdzieś tak noc, no to wtedy właśnie, nie no, trzeba tutaj jakiś dom robić. Co moja mama krzyczy, nie wiem. Nie, na razie jest całkiem późno, bo jest prawie dwudziesta pierwsza. Ja nagrałem do pierwszego stopnia, a wrzuciłem, no to przecież dzień później. Potem jeszcze nie wiem, jak to wrzucę. Nie wiem jeszcze, jak to wrzucę. Na razie gdzieś jest, na razie gdzieś jest, jest, gdzieś jest jakaś świnia. No to, to na tym balkonie właśnie na razie będę żył. Na razie to będzie taki balkon, potem gdzieś muszę... Coś piasek, no tam jest piasek, ale później do, po niego pójdziemy. Na razie w ogóle inne sprawy. Na razie to tutaj trzeba coś ogrodzić. Tutaj żaden mob mi nie wlazł na chatę. No i powiedział, siemeniu F B I tutaj robimy. Podoba ci się to, czy nie? Ja nie jestem taki... czegoś takiego. Tutaj tak ogrodzę. Nie no, nie wiem. W ogóle nie wiem, czy ten mur coś da. Moja opinia, nie wiem, czy ten mur coś da. Ja chyba coś tam dam. Ale mało. No coś, ale nie wiem co. No coś, no. Jak ja mam wiedzieć, co on mi da, jak coś on da. Coś on da, co? Ach. No zaraz jeszcze idzie tam dalej. W ogóle jak wam się podobają takie filmy z Minecraft, to piszcie w komentarzach. Gdzieś tak jeszcze jutro, czy tam pojutrze będzie jeszcze film chyba z Minecraft. Zombie. Jeszcze zombiaka. I pająka teraz. I znowu zombiaka. Jak wy to samo słyszycie, to napiszcie w komentarzach, Boże. Owieczka. Dobra, nie ma owieczki, nie ma, nie, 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 nie ma. Nie ma, propała gdzieś owieczka, propała. Owca, owca była i nie ma, propała. Dobra. Dobra, teraz skok życia. Lecę, bo chcę!
E, okej. No to co, to bierzemy tutaj kobla. No widzę, jak dobijecie tysiąc subskrypcji, no to otworzymy chyba nowy kanał. No nie wiem, jakiś dobry kanał. Nie jak go nazwiemy, ej, ja wiem jak go nazwiemy. Jak go nazwiemy. Jest, y, my, dobiję tysiąc subskrypcji, jelo. Dobiłem tysiąc subskrypcji na kanale Szymonix Games. Nie, to nie za długie, nie, chyba za długie. Chyba sobie ja robię. Dobra, nie zebrałem tego, no i tak mam to w dupie. Miał tutaj pochodnie. A no i tak, o, gdzie jest jeszcze wungiel? Gdzieś tam z dołu jeszcze był. Mamy kobla. No i mam, tak jak mówiłem, wungiel. Dobra, jest lama, jest lamimy. Lamimy do nas, wbił na chatę. Powiedział bia, bia, bo pena. Dobra, chyba będziemy mieć tutaj zapas węgla na miesiąc. No to czas, kiedy dobijemy tysiączka. Dobra, nie wiem, ma się tak wychodzić? No chyba tak, no co? Jak my mamy wychodzić? Ach. Mam nadzieję, że tak wystarczy. Ono widzę, jak no i wam się podobało, no to wbijajcie łap, no to dajcie łapkę w górę, a ja na razie co tyle czasu patrzę na te wyniki. Co? Strasznie taki szybki czas. No więc teraz też będę patrzył na te wyniki. No to już ma trzy wyświetlenia, to ma czternaście. Gdzie jest Among Us? A ja już myślałem, że nie ma mojego popularniejszego filmu Among Us. Dzięki jest. Jest dzięki. dwadzieścia osiem minut temu, nie wiem. Nie ciekawe jak to będzie rano, ile miał się miało wyświetleń. Among Us. To jest inny, to jest... A to nie. Jaki to jest kanał? Dużo ma tych. Zresztą, po co ja szukam kanału, jak mogę sobie, mogę sobie, no. Dobra, widzowie, no to co? No to bye bye!